Panie profesor, ja naprawdę staram się na wszystkie sposoby, żeby zaliczyć to pływanie, ale no to już mam swoje lata.
No coś tego nie widzę, proszę pana, nie widzę tego, bo tak.
No przecież to są 18-19-latki, a ja mam trochę więcej, prawda?
Dobrze, proszę pana, powiem tak, opuszcza pan zajęcia, nie chodzi pan regularnie, ale proszę tam stanąć, dobrze, jakiś tutaj dystans zatrzymać.
Ale proszę, ale proszę. Dobrze, dobrze, panie profesor, ja wszystko zrobię.
Tak, na zajęcia trzeba chodzić regularnie, trzeba trenować, trzeba jakoś...
Ale ja trenuję, naprawdę trenuję. Proszę zobaczyć, jaką mam klatę. Ja mówię miałem swoją młodość i swoje sukcesy. Mówię, w tej chwili no muszę więcej siły w to wszystko wkładać, no.
Proszę pana, to czemu pan wybrał taki kierunek, tak? Czemu pan tutaj się znajduje?
Bo pani mi się podoba, bo pani mi się podoba, dla pani to robię, proszę panią, no.
Ja oceniam pana tak samo jak wszystkich. No ale wie pan co, no niech pan przestanie, dobrze, już bez takich mi tutaj, bo...
O Jezus, pani profesor, proszę, no. Zaliczę następnym razem. Daj słowo honoru.
No ale to wie pan co, trzeba naprawdę wziąć się w garść jakoś.
Widzi pani, biorę się w garść, widzi pani, mam takie, miałem bicepsy, ale jaką klatę mam na te lata, prawda? Niech któryś z chłopaków pokaże, że ma taką.
Dobrze. Dam panu jeszcze jedną szansę, dobrze? I proszę się naprawdę zmobilizować i...
Och, jestem wdzięczny.
Co to do jasnej cholery jest?
A co ma być?
Widziałam, wszystko widziałam i teraz nie udawaj głupiego, tylko mów mi od razu kawa na ława, rozumiesz?
Co ty widziałeś? Gówno widziałeś, co ty mogłeś zobaczyć?
Boże, że ja z tobą wytrzymałam tyle lat.
Widzisz tu kogoś prócz mnie? Widzisz tu kogoś prócz mnie?
Człowieku, widziałam, widziałam, rozumiesz? Widziałam tą kobietę, która wychodziła przez okno.
Wiesz co? Wiesz co? Masz, załóż moje okulary, sobie zobacz, czy ktoś tu...
A daj mi spokój z tymi okularami.
To co daj mi, to mi wciskasz ciemnotę?
W tej chwili masz się spakować i wynieść z mojego mieszkania.
Nikogo... Widziałeś tu kogoś?
Tak, widziałam.
W życiu masz, żeby to przez okno z trzeciego piętra wyskoczyła?
Nie. Ale ja z tobą nawet nie chcę dyskutować. Zabieraj swoje rzeczy i wynocha mi stąd. Nie chcę na ciebie patrzeć.
Słuchaj, żebyś ty czasem nie...
Stary.
Słuchaj, ty mi nie wciskaj ciemnoty, dobrze? Ja cię też widziałem na mieście z tym fagasem.
Nie chcę na ciebie patrzeć.
No, kaweczka, nie kaweczka, nóżka wciśnięta w kroczek.
Masz 5 minut, żeby się stąd wynosić.
Nie interesuje mnie to, nie.
Rozumiesz?
Słuchaj, widzisz tam, widzisz na wizytówce, co jest napisane?
5 minut. Nie dyskutuj ze mną!